Nagły apel Waldemara z Rolnika. Fani mogą mieć powody do niepokoju. Waldemar z Rolnik szuka żony nie przebierał w słowach i w najnowszym InstaStories zapowiedział prawdziwą rewolucję. Co się wydarzyło? Waldemar z Rolnik szuka żony od jakiegoś czasu zdecydowanie rzadziej pojawia się w mediach społecznościowych, teraz zabrał głos i opublikował wpis, który może zaniepokoić jego fanów. Emocje podgrzewa fakt, że ostatnio również Dorota w obszernym wpisie wspomniała o ludziach, od których lepiej trzymać się daleko. Nie brakuje spekulacji, że związek Doroty i Waldemara z Rolnika może być już przeszłością. Przeczytajcie, co napisał Waldemar. Nagły apel Waldemara z Rolnika. Co się stało? Waldemar z Rolnik szuka żony jest jednym z najbardziej charakterystycznych uczestników programu. Choć przed finałem programu nic tego nie zapowiadało, to okazało się, że Dorota po tym, jak opuściła gospodarstwo rolnika, zdecydowała się dać mu drugą szansę i niebawem mieli razem zamieszkać. Tymczasem w ostatnim czasie zarówno Waldemar, jak i Dorota są mniej aktywni w mediach społecznościowych, a teraz oboje opublikowali niepokojące wpisy. Masz prawo być sobą bez względu na sytuację. Życie stopniowo uczy, od kogo powinniśmy trzymać się z daleka, pisała Dorota na Instagramie. Teraz komentarz w podobnym temacie zamieścił Waldemar i pisze wprost, że w życiu trzeba dbać przede wszystkim o własne szczęście. Czyżby to już koniec relacji Doroty i Waldemara? Co więcej, Waldemar skierował też kilka słów do hejterów i zapowiada, że niedługo wróci na Instagram. Jesteście ciekawi, co się wydarzyło? Sądzicie, że Dorota lub Waldemar zabiorą głos, aby rozwiać wątpliwości na temat plotek o ich rozstaniu?